Jak prawidłowo księgować środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego? Beneficjent powinien prowadzić wyodrębnioną ewidencję księgową w projektach współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Uczestnicząc w realizacji projektów należy utrzymywać odrębny system księgowy albo odpowiedni kod księgowy dla wszystkich transakcji związanych z danym projektem. Jeżeli środki pieniężne są przekazywane w euro, w księgach muszą być ewidencjonowane w walucie polskiej. Wydatki dotyczące działań kwalifikują się do współfinansowania z funduszy jedynie wówczas, gdy te operacje tworzą część danej pomocy. Kosztami kwalifikowanymi są koszty bankowe, związane z otwarciem i prowadzeniem odrębnych rachunków, opłaty za doradztwo prawne, opłaty notarialne, koszty ekspertyz technicznych i finansowych, koszty księgowania i audytu, koszty gwarancji udzielonych przez bank. Natomiast kosztami, których nie można pokrywać ze środków unijnych, są grzywny, kary finansowe oraz koszty postępowań sądowych. V A T, który podlega odliczeniu. Podstawą do rozliczeń środków unijnych są zapisy księgowe. Szczególną rolę pełnią tu dowody księgowe zarówno te, które dokumentują wewnętrzne zdarzenia, jak i zewnętrzne związane z kontrahentami. Zewnętrzne dzielą się na obce, czyli takie, które zostały otrzymane od kontrahentów, i własne, czyli przekazywane przez spółkę w oryginale kontrahentom. Wewnętrzne dokumentują operacje wewnątrz jednostki, takie jak przyjęcia środka trwałego do używania. Dowodem poniesienia wydatku jest zapłacona faktura lub inny dokument księgowy o równoważnej wartości dowodowej lub w przypadku wkładu niepieniężnego dokument o wartości dowodowej równoważnej fakturze. Dotacje należy wprowadzić do ksiąg rachunkowych w momencie, gdy istnieje wystarczająca pewność, że jednostka spełni warunki jej uzyskania. Dotacje ujmowane są zgodnie z jedną z dwóch metod. Metodą kapitałową, zgodnie z którą dotacje bezpośrednio zwiększają kapitał własny. Metodą przychodową, zgodnie z którą dotacje zalicza się do przychodu na przestrzeni jednego lub większej ilości okresów.
Metodę kapitałową ujmowania środków pieniężnych w ramach funduszy strukturalnych mogą stosować między innymi wyższe uczelnie, samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej, spółdzielnie mieszkaniowe. Metodę przychodową powinny stosować jednostki podlegające ustawie o rachunkowości, co do których przepisy systemowe nie zawierają odmiennych uregulowań. Ustawa o rachunkowości przychód rozumie jako uprawdopodobnione powstanie w okresie sprawozdawczym korzyści ekonomicznych o wiarygodnie określonej wartości w formie zwiększenia wartości aktywów albo zmniejszenia wartości zobowiązań, które doprowadzą do wzrostu kapitału własnego lub zmniejszenia jego niedoboru w inny sposób niż wniesienie środków przez udziałowców lub właścicieli. Wiele dotacji ze środków unijnych nie ma określonego przeznaczenia lub przeznaczenie jest inne niż nabycie lub wytworzenie aktywów trwałych. Przykładowo pokrycie kosztów uczestnictwa w targach. Wartość takich dotacji zalicza się do pozostałych przychodów operacyjnych. Beneficjent musi pamiętać o prezentacji dotacji w sprawozdaniu. Wyróżnia się dwie metody prezentacji dotacji w sprawozdaniu finansowym. Według pierwszej dotacja stanowi przychód przyszłych okresów, który w sposób racjonalny i systematyczny ujmowany jest jako przychód na przestrzeni okresu użytkowania składnika aktywów. Zgodnie z drugą metodą odejmuje się kwotę dotacji w celu uzyskania wartości bilansowej składnika aktywów. Dotacja jest ujmowana jako przychód na przestrzeni okresu użytkowania składnika aktywów, podlegającego amortyzacji za pomocą zredukowanego odpisu amortyzacyjnego. W przypadku otrzymania przez beneficjenta pomocy przeznaczonej na inwestycje, wydatki poniesione na przedsięwzięcia objęte dotacją nie stanowią kosztów uzyskania przychodów. Natomiast otrzymane środki jako zwrot wydatków, które nie były zaliczone do kosztów uzyskania przychodów, nie będą przychodami. Koszty amortyzacji aktywów, zarówno środków trwałych, jak i wartości niematerialnych i prawnych, kwalifikują się do współfinansowania, jeżeli spełnione są łącznie następujące warunki.
Odpisy amortyzacyjne dotyczą środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych, które są niezbędne do prawidłowej realizacji projektu i bezpośrednio wykorzystywane do jego wdrażania. Kwalifikowalna wartość odpisów amortyzacyjnych odnosi się wyłącznie do okresu realizacji danego projektu. Odpisy amortyzacyjne zostały dokonane zgodnie z właściwymi przepisami prawa krajowego. Wydatki poniesione na zakup środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych nie zostały zgłoszone jako wydatki kwalifikowalne projektu, ani też ich zakup nie był współfinansowany ze środków unijnych. Odpisy amortyzacyjne dotyczą środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych, które zostały zakupione w sposób racjonalny i efektywny. W przypadku, gdy środki trwałe oraz wartości niematerialne i prawne wykorzystywane są także w innych celach niż realizacja projektu, kwalifikowalna jest tylko ta część odpisu amortyzacyjnego, która odpowiada proporcji wykorzystania aktywów w celu realizacji projektu. Umiecie już prawidłowo księgować środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Gratulacje!